Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Pogoda dopisuje około 18 stopni dzisiaj, czyli nagrywam to w środę, nie wiem kiedy wam to wrzucę, w czwartek też jeszcze dobra pogoda. Od piątku ma być po 10 stopni, tak na długoterminowej, powiedzmy dwutygodniowej w dzień, czyli ta bardzo fajna wiosenna pogoda się kończy, no ale poniżej 10 ma już nie spadać. Co wam chciałem pokazać? Nie wiem jak to będzie widać z ostrością, czyli po prostu pączki, które zaczynają bardzo fajnie już wychodzić. To oczywiście nie jest problem. Ktoś gdzieś tam w komentarzu pisał, żeby to szybko po prostu to nasze cięcie kończyć, bo idą pączki. To nie ma to żadnego znaczenia. Jakieś wam tutaj przybliżonka robię. O, czekajcie, no ciężko mi jest ostrość złapać. Teraz złapało. Czyli już powoli te pączki wychodzą. Nie ma to żadnego znaczenia. Cięcie później na tych pączkach, na kwiatach się, na tych pączkach, które już wychodzą, nie przeszkadza to w ogóle. Nie ma to dużego znaczenia dla drzewa w sensie negatywnego. Gubię ostrość, się nie patrzę na to, co nagrywam. Na kwiatach też się bardzo często tnie. Są osoby, które uważają, że na kwiatach się bardzo dobrze tnie, no bo wtedy już dokładnie widać wszystko, nie? Ile tych kwiatów jest, więc ile będzie owocu na drzewie, nie? Przyjmuje się jakieś tam liczby, powiedzmy, dla danego drzewa, dla danej odmiany, że na przykład dobrze jest mieć 100 ładnych gruszek, tak? Do tego się dąży, do tego później jest ta przerywka, tak? Czyli rosną te małe gruszeczki i się chodzi i nadmierną ilość po prostu zrzucamy, żeby powiedzmy ich 100 na drzewie było, a nie żeby było 150, no bo one po prostu wtedy będą mniejsze i jakościowo gorsze. Te drzewa, które teraz tniemy, to jest konferencja, to są z 2017 bodajże, tak przynajmniej ustaliliśmy, że to gdzieś w tym rejonie było sadzone. Nie ma co wam pokazywać odnośnie cięcia, bo tu większość to jest po prostu skracanie, nie? Przycinanie. Czasami jak tych gałązek było za dużo, to gdzieś się coś wytnie, ale naprawdę już nie ma co wam pokazywać. Zresztą no tak jak tutaj coś wycięte. Zresztą no Piotrek myślę, że dał bardzo fajny poradnik, nagraliśmy odnośnie cięcia gruszki i jeszcze będziemy chcieli to samo zrobić odnośnie cięcia jabłka. Będzie to odmiana Junami, bardzo, bardzo zaniedbane te drzewa są w tamtym roku, czyli rok wcześniej, podczas tej przycinki ono było delikatnie cięte. W tym roku będziemy musieli mocniej ciąć. Nie wiadomo jak to będzie z górami, bo gdzieś tam szef ma pomysł, żeby to po prostu piłą Te góry, te łby tak zwane poucinać. Zobaczymy, co to będzie. Myślę, że gdzieś w przeciągu tygodnia powinniśmy wejść na te jabłka, więc będą jakieś nowe materiały, no bo ta gruszka już się kończy, materiałów bardzo dużo wam ponagrywaliśmy odnośnie cięcia gruszki, więc już za bardzo nie ma czego pokazywać, ale no mówię, chociaż jeszcze pokażę wam, jak zaczynają wychodzić te pączki, czyli będzie też pewnie coś odnośnie cięcia jabłka, później kwiaty, które się będą pojawiać, wiązania, no i reszta inne prace. Myślę, że ciekawsze, przynajmniej dla mnie ciekawsze od tego cięcia, które już robimy. Zaczęliśmy chyba w listopadzie, nie? To cięcie. A już mamy prawie marzec, nie? I do kwietnia na pewno, do świąt będziemy jeszcze ciąć, być może po świętach również coś tam zostanie do cięcia, prawdopodobnie zostanie. Więc zobaczcie, ile to miesięcy jest tej pracy, tej przycinki, żeby później te owoce były ładne. No i wszystko, myślę, będziecie mieli na bieżąco fajnie pokazywane, nie? Czyli to cięcie, ktoś czasami powie, o, że za dużo, czy za mało, to nie będzie owocu. No zobaczycie, że owoców będzie dużo. Gwarantuję wam to, no chyba że stanie się jakaś tragedia typu przyjdą kwiaty i będzie minus 10 stopni, po prostu dużo wymarznie. Bo tak też może się zdarzyć, ale zakładajmy, że nic takiego się nie wydarzy. Także z mojej strony to tyle, trzymajcie się, do usłyszenia.